Dzień dobry, witam serdecznie w nowym vlogu. Witam się z Wami, moi kochani, dzisiaj, no taki jak widzicie, pogoda nie dopisuje ostatnio. Dzień niezbyt piękny, więc większość spędzimy zapewne w domu. Ale mam gościa, zaraz Wam pokażę. Jest właśnie u mnie Cypruś. Cześć Cypruś.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Korzystając z okazji, że jest właśnie długi weekend, Cypruś mnie odwiedził. No ale złą jestem troszeczkę ciocią, bo każę mu się uczyć. Podejrzewam, że w niedzielę nie będzie mu się chciało, jak już wróci do domu. Tak, Cypruś, wybaczysz mi to?
Tak.
<laughs> Nie ma wyjścia. Dokładnie. Ale y, tak, ogólnie jak widać u mnie oświetlenie jest takie dosyć słabe, a lampy mocno odbijają. Ale mam pewien pomysł. Zamówiłam coś, aby rozjaśnić tą moją kuchnię. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda, że, że zda to egzamin. No i myślę, że już w następnym tygodniu będę próbowała jakoś to ogarnąć. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie jakiś efekt. No tak, aby nie skuwać tych płytek. No bo wiadomo. To tak. Cypruś będzie się tutaj dalej uczył, a ja zajmę się przygotowaniem naszego drugiego śniadania. Mam taki pomysł, aby zrobić pudding ryżowy z, z jabłkami. Myślę, że to takie dosyć lekkie, ale całkiem, całkiem pożywne. No i będzie też takie smaczne. Tak mi się wydaje, wiadomo, cynamonek, cukier. Ja bardzo lubię. Już robiłam wcześniej, ale myślę, że Cypruś też spróbuje i będzie mu smakowało. Więc ja się ubiorę, Cypruś, ja się ubiorę za swoje, Cypruś tu się jeszcze uczy. No i trzymamy kciuki, aby nam się pogoda poprawiła. Bo szczerze mówiąc, no jest jaka jest, jak widzieliście, a chciałabym, żeby, abyśmy tam wyszli więcej na dwór, coś tam można porobić, dotlenić się przy okazji. Wiadomo, siedzenie w domu nikomu nie służy całymi dniami. Zapraszam Was do obejrzenia takiego właściwie tygodniowego vlogu. Wcześniej już jak była pogoda, coś, coś nagrałam. Trochę, trochę pszczółek, trochę coś tam z Zuzią, więc zapraszam Was do oglądania takiego połączonego tygodniowego vlogu.
Ryż się już tutaj gotuje. Wcześniej go przepłukałam, warto przepłukać. Można tą wodę użyć do podlewania kwiatków, ale nie, nie było u mnie tego dużo. Mam też tutaj swojskie takie jabłuszka, bez chemii, niepryskane, więc nie wyglądają najpiękniej, ale liczy się smak i to, że są zdrowe. Zaraz będę, zajmę się przygotowaniem właśnie jabłek do tego, do tego ryżu. Ryż jak mi się bardzo ładnie ugotuje, na koniec dodam jeszcze mleko, bo to będzie pudding taki na mleku. Pudding ryżowy na mleku. No, ryż już nam się gotuje, trzeba coraz będzie po prostu sprawdzać, aby się nie przypalał. Już tutaj niedługo mu zostało. Niedługo. Zmniejszymy gaz. O, a ja zajmę się jabłkami. Pierwsze co to muszę usunąć gniazda. Taki mam sprzęt. Nie jest to nic takiego super, ale na pewno ułatwi. Będzie szybciej. Zobaczcie, jak to fajnie wychodzi. Coś takiego wyszło. Pamiętajcie, że u mnie po prostu nic się nie marnuje i środki pójdą po prostu dla kurek do podziubania. Więc to nie ma z tym problemu. Tylko, o, słabo wychodzi. Ale piękne takie swojskie jabłuszko. Tutaj jabłka mam już praktycznie pokrojone, zaraz pójdą na patelnię. A ryż, ryż wygląda w ten sposób. Woda się zredukowała. Można już spokojnie dodać mleko. Musi to być mleczne. Musi być ten po prostu aromat. Teraz też dam cynamon. Kto ile lubi. Cynamon pójdzie też do jabłek. Pamiętajmy o tym. Cukier waniliowy można dać, można dać zwykły cukier. Coś, co lubimy, aby dało taki po prostu fajny aromat. Dobrze, przemieszamy, przemieszamy, aby to mleko wszędzie było. No i czekamy do czasu, kiedy mleko zacznie po prostu się, kiedy to się razem przygotuje, mleko zacznie się redukować i będzie prawie że gotowe. Mm. Już czuję ten zapach cynamonku, po prostu kojarzy mi się to ze świętami, z taką jesienią. Uwielbiam ten zapach.
Tutaj właśnie już przygotowujemy, już razem teraz jabłuszka. Jabłka, które posypałam cynamonem. One się podsmażają, będą tak z dwóch stron. Tutaj posypane, później poprzewracam za chwilę. Ale jeszcze jest krótko. Dałam trochę wody, aby się gdzieś mi nie poprzypalały. Można podlewać, one mają być po prostu takie jak z glazurą. Nie dokładnie zasmażone, tylko tak podsmażone fajnie. Zaraz to zrobię, dokończę. W międzyczasie mamy już tutaj przygotowany ryż, cynamon, cukier, może być cukier waniliowy, taki rozgotowany na mleku. Ma być to takie dosyć rozgotowane. I już powoli nakładamy.
O, kaczki.
Tak. O, chyba się kurki wystraszyły kaczuszek. Cześć kaczuszki. Trochę szaro, buro, ponuro, ale idziemy zobaczyć efekty pracy. Mokro u nas, trzeba uważać. Cypruś niestety nie ma gumiaczków. Przydałyby się. Ale tak, ja wczoraj zajęłam się wywożeniem obornika od kur, wiadomo, trzeba. A Cypruś tutaj zajął się kretowiskami. Kretowinkami.
O,
O, tak, było, było posprzątane.
mogę.
Znaczy powiedzmy, że tak może nie zupełnie dokładnie, ale tu już widać, <laughs> że już jest powtórka z rozrywki.
Ale to poszła moja praca.
O, szkoda, prawda? Na darmo. No trochę na darmo, chociaż dla mnie to nie, nie takie na darmo. Jak się Cypruś ciężko, ciężko było z tymi kretowiskami?
No i to bardzo. I to bardzo.
Narobiłeś się, tak, no szkoda. Ja troszeczkę pomogłam, ale bardzo troszeczkę, ponieważ y, robiłam swoje. A tutaj, y, ale wykorzystaliśmy tą ziemię i poszła po prostu na kompost, na, do kompostownika, na kompost. Myślę, że to będzie bardzo dobre rozwiązanie. Taka ziemia jest taka, no tutaj ciemna, a ogólnie mamy glinę, więc chyba dobrze przemielona, że tak powiem. Ach, jeszcze Uuu, to chyba są komary, jeszcze żyją komary.
O jakie?
<laughs> Tak. Tam w oddali myślę, że widać, ale wcześniej pokazywałam, jak po, że posadziliśmy właśnie drzewka owocowe. I faktycznie, no za gęsto, tak jak pisaliście, dziękuję w komentarzach, będziemy przesadzać, ale dopiero na następną jesień. Ja kupiłam je tak po prostu same korzenie. Tam mamy nawodnienie, więc postaram się, aby miały bryłę korzeniową, taką całą tą bryłę, tak wtedy już przesadzimy, jak się fajnie te krzaki ukorzenią, bo woda na pewno pomoże, jak będzie sucho, to tutaj w tym wypadku na pewno będzie na plus. Więc poczekamy po prostu do następnej jesieni, aż to się wszystko ładnie przyjmie. No i też poszukam miejsca dobrego, bo jednak trzeba trochę tego miejsca będzie. Ach, kaczuszki już pływają. Cały dzień taki, no niezbyt ładny. No ale my wyszliśmy po prostu przewietrzyć się. Idziemy też na spacer, krótki spacer, dotlenić się, żeby mózg lepiej pracował. Chociaż daleko nie będziemy odchodzić, ponieważ wypuściłam tutaj moje kurczaczki. No a wiadomo, jastrzębie, coraz słyszę jastrzębie, latają tutaj, któregoś dnia było ich sześć, wyobraźcie sobie, więc natłok jest jastrzębi. Latały po prostu dosyć nisko, ale że ja byłam, to może nie próbowały. To łapiesz? <laughs> Nie, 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 nie tak łatwo. To tak silki są bardziej takie do złapania. Spróbuj silka. O, tam jest pan silek. Tup, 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 tup. <laughs> O, albo ten. No. A nie, to, to jest kochinek. <laughs> Nie, nie strasz cypruś, na siłę nie łap. Ym, możesz z Zuzią się przywitać. Zuzia zawsze jest chętna do głaskania. Cześć, Zuziu. Do siebie. Cześć, Zuzia. Ona już chciałaby pochodzić, ale dzisiaj już chodziła. Ranna zmiana już była. <laughs> No. Zuziek. Zuziek codziennie niesie jaja. Tak, Zuziek? Dziękuję. <laughs> Wprawdzie ja ich nie jem, sama Zuzia zjada i reszta ekipy, no ale ważne, że niesie.
Ziuziu. Piękna pogoda, moi drodzy. Zaglądam dzisiaj do jednego z uli. Zobaczymy. Ogólnie dzisiaj tak, pszczoły noszą normalnie, normalnie pyłek. Jak widać, jest tutaj, pokarmu jest sporo. Obawiam się, że jak będzie ciepło i będą sporo latały, widać tutaj już powybierane, to będą też, matka będzie czerwiła, a to jest niedobrze w tej, o tej porze roku. Zobaczymy, jak coś, to trzeba będzie zalać trochę gniazdo, ale nie chcemy też męczyć pszczół.
Ok, założymy z powrotem powałkę. Fakt, że było przez, było dużo widać, ale chciałam jeszcze tak zajrzeć na szybko. Ciekawe, czy to tak mniej więcej pasuje. Pasuje. Założę tylko pajączek, bo nie chciałabym, aby gdzieś tutaj jeszcze ktoś od góry się wkradł. No, no i wszystko ok. Temperatura. Trudno powiedzieć. Raczej nie jest to temperatura w ulu, ale jakiś czas powałka była na zewnątrz, więc raczej nie ma co się tym sugerować zbytnio. Cik, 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 cik. Cik, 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 cik. Chodź, kici, kici.